O, hit. Kto słyszał Proverbium, łapa w górę! Zajebiście. A zróbcie hałas dla Chinola! O. Jestem kimś, ale sobą przede wszystkim. Idziemy po mieście, patrzą się na nasze pyski. Wracam na kapturem, idę krokiem szybkim. Skromny ze mnie chłopak, pierdolę celebrytki. Uważam co mówię, bo wiem, że tego słuchasz. To to męczy mnie co weekend, tango miewa bóle brzucha. Walczę sam ze sobą, próbuję się oszukać. Myślę kurwa, że tej wiosny może mi się uda. Czuję odpowiedzialny się mordo za hip-hop. Nigdy nie pozwolę, jak rap żeby upadł nisko. Każdy kto robi coś więcej niż listo jest dla mnie kimś, oby tylko grał czysto. Nie chcę współczucia za kilometry w trasie, ale nie mamy z rodziną, więc szacunek przyda się. Tak, znowu szczerze wierzę, że nie zrzuci system. Wolni chcemy, ja być chcę, oczywiste. I nie bać się być kimś nieco więcej. Jak dorosły facet, sprawy w swoje ręce. Jeden siedzi i narzeka na za małą pensję. Ziomek właśnie wygrał, wjeżdża turniej breakdance. Ja to klipy kręcą, wiem na czym nie oszczędzę. Rozumiem, mamy obawy i żony pretensje. Niby nie, ale czuję presję. Chcemy gdzieś wyjechać, ale jest za wcześnie. Muszę skończyć płytę, solo wyjdzie wreszcie. Taką mam robotę życie, taki właśnie jestem. Ma to być prawdziwe, nie rzucam fajnym tekstem. Nigdy mi nie zazdrość, choć nie wiem kim jestem. Ja marnuję życie, do siebie nie pretensją. Chciałbyś być kimś, ale kurwa ci się nie chce. To też ziomlak próbuję zrobić coś i przestań z nim, żebyś mógł powiedzieć kiedyś mordo jestem kim.
Ej, Tilburg!
Wszyscy! Cena bycia kimś, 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 kimś.
Wszyscy!
Kimś, co cena bycia kimś? A ty nie chcesz być jak ja, a ja, jak ty. Ty, ty, to cena bycia kimś. Głośniej! Cena bycia kimś, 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 kimś. To cena bycia kimś. Ty, ty, nie chcesz być jak ja, a ja, jak ty. Ty, ty, to cena bycia kimś. Dziękuję pięknie!
To jest.
Daję!
<laughs> Dawaj coś ze swojej solóweczki.
Może kurwa teraz twoje, a ja sobie kurwa krzesło pójdę, postawię, tak.
No to dawaj ty stary.